Kto urodzi się dnia 16 stycznia? Ostrożny, zręczny, nadaje się do zajmowania stanowisk odpowiedzialnych. Wytrwały, cierpliwy, chociaż potrafi dostosować się do warunków życiowych, stara się jednak zawsze wznieść ponad nie. Jego ambicja bowiem nie daje mu spokoju i pobudza go do nieustannych wysiłków i nowych zamierzeń. Stopniowo rozwija się, zdobywa wiedzę i mądrość życiową, wykazując również zdolności dyplomatyczne. Pracuje intensywnie i stara się przezwyciężyć wszelkie przeszkody życiowe, których los nie szczędzi. Praktyczny, oszczędny, jest dość skromny na zewnątrz, nieraz zamknięty w sobie i stara się nie okazywać swej wrażliwości innym. Dąży jednak zawsze do osiągnięcia samodzielności, która nie zawsze daje mu się zdobyć. Jako mówca okazuje dużo zręczności, chociaż nie potrafi uniknąć szorstkości wysłowienia. Umysł jego jest bardzo elastyczny i ruchliwy. W najdrobniejsze szczegóły potrafi się szczególnie troskliwie zagłębiać. Prawy, niesprzedajny, w poczynaniach swych jest dość ostrożny. Wszystko to, co w życiu jest błyszczące, świetnie przyciąga jego zainteresowanie. Lubi wspaniałe otoczenie, a jego natura nieraz okazuje też skłonności do wszystkiego, co fantastyczne, promienne, wesołe. Zawód dlań najlepszy związany z ziemią, jej produktami, rolnictwem, górnictwem lub przemysłem. Może być dobrym aktorem, wyższym urzędnikiem lub inżynierem. Wady narodzin z tego dnia to egoizm, samowola, przesadna gorliwość pracy, zarówno jak i zawziętość. Natura jego jest nierzadko pożądliwa i wykazuje silne tendencje do popuszczania sobie cugli. Powinien się strzec uganiania za błahostkami, gdyż może się to później okazać źródłem nieoczekiwanych niepowodzeń życiowych. Organizm niezbyt mocny, wykazuje nieraz skłonność do zaziębień lub też reumatyzmu. Może się też przejawiać pewna tendencja do cierpień artretycznych. Predyspozycje chorobowe powstają najczęściej dzięki niedostatecznej przemianie materii lub na tle zaziębień. Na ogół urodziny te są szczęśliwe, zwłaszcza w drugiej połowie życia. Może mu się uśmiechnąć fortuna.